Cześć, jesteś na COOL TV i w dzisiejszym odcinku proponuję Twojej uwadze podstępne łamigłówki, które sprawdzą Twój intelekt. Koniecznie rozwiąż wszystkie zagadki do końca, bowiem na końcu odcinka czeka Cię bonusowa niespodzianka. A teraz zaczynajmy! Numer 1. Jakie zęby pojawiają się u ludzi najpóźniej? Sztuczne. Dajcie łapkę w górę, jeśli spodobała Wam się ta zagadka i kontynuujmy zabawę dalej. Numer 2. Na rozgrzewkę sprawdźmy, na ile jesteście spostrzegawczy. Uważnie spójrz na obrazek i spróbuj znaleźć dwa takie same bohaterki. Numer 3. Jak dobrze znasz się na swoim zdrowiu i organizmie? Sprawdźmy to za kilka sekund. Podam Ci kilka faktów, a Ty po krótkim się zastanowieniu powiedz, są one prawdą czy fałszem. Przyciski w windzie są bardziej zanieczyszczoną powierzchnią niż toaleta. I to prawda. Najlepsze dla Twojego zdrowia będzie zejście po schodach. W przeciwnym razie spróbuj nacisnąć przycisk łokciem lub końcówką pióra. Tak jak odciski palców, każdy z nas ma inny odcisk języka. I znowu prawda. Być może kiedyś będziemy go używali do identyfikacji. Serce człowieka jest tak mocne, że mogłoby wypompować krew na przynajmniej 5 metrów w górę.
A to fałsz. Nasze serce jest jeszcze mocniejsze, bowiem może wypompować krew na przynajmniej 9 metrów w górę. Mięsień sercowy jest najsilniejszym w organizmie, ponieważ musi on dostarczyć krew do każdego zakątka ciała, w tym oddalonych palców rąk i stóp. Numer 4. Kiedy Tomka zapytano o to, ile ma lat, odpowiedział, że za 2 lata będzie 2 razy starszy niż 5 lat temu. I teraz oczywiste pytanie. Ile lat ma Tomek? Tomek ma 12 lat. Numer 5. Późnym wieczorem nieznani z samochodu strzelali w pana Błowackiego. Przestępcy szybciutko uciekli z miejsca zbrodni i jedynym świadkiem zbrodni był starszy mężczyzna przechodzący obok. 10 minut później, kiedy przyjechała policja, powiedział, że nie pamięta, jak dokładnie wyglądał samochód przestępców. Widział jednak, jak przestępcy wjeżdżają na zadaszony parking w pobliżu miejsca zbrodni. Kiedy policjanci przyszli na parking, natychmiast zorientowali się, który z samochodów należy do przestępców. W jaki sposób? Na zewnątrz padało. Wszystkie samochody, które tej nocy stały na zadaszonym parkingu, były suche. W przeciwieństwie do tego, który należy do przestępców. Zdołaliście dać poprawną odpowiedź na tę zagadkę? A czy zdążycie za 3 sekundy nacisnąć kciuk w górę? Zdążyliście? No to teraz przechodźmy do kolejnej zagadki. Numer 6. Tajny agent włamał się do domu poszukiwanego przestępcy. Musi zabrać ważne dokumenty, które są ukryte w 3 sejfach. Jednak aby otworzyć sejfy, agent będzie musiał rozwikłać szyfr dla każdego z nich. Pomóż agentowi wybrać odpowiednie numery i otworzyć sejfy przestępcy. Poprawny kod dla pierwszego sejfu wygląda następująco. Kod do drugiego sejfu wygląda tak.
I oto poprawne rozwiązanie do trzeciego sejfu. Numer 7. 15% mieszkańców pewnego miasteczka mają niezarejestrowane numery telefonów. Jeśli wziąć książkę telefoniczną tego miasteczka i losowo wybrać numery 300 mieszkańców, to ilu z nich będzie miało niezarejestrowane numery? Odpowiedź poprawna. Nikt nie będzie z tej listy mieć niezarejestrowane numery. Jeśli numery są wybrane z książki telefonicznej, w takim razie one wszystkie są zarejestrowane. Numer 8. Zagadka detektywistyczna. Kobieta zadzwoniła na policję i powiedziała, że została okradziona. Powiedziała, że już prawie tydzień chora była w domu, a gdy wyszła dzisiaj po leki do apteki, złodzieje włamali się do jej mieszkania i zabrali drogi obraz, który wisiał nad jej łóżkiem. Nic więcej nie wzięli. Zdając sobie sprawę, że w mieszkaniu doszło do napadu, gospodyni natychmiast wezwała policję i niczego sama nie dotykała. Policjanci wysłuchali kobiety, dokładnie zbadali mieszkanie i w końcu aresztowali samą gospodynię. Dlaczego? Jeśli już znasz odpowiedź na to zadanie, napisz ją teraz w komentarzu. Policjanci zwrócili uwagę na łóżko. Było starannie pościelone i niepogniecione. Chociaż złodzieje na pewno by się na niego wspięli, aby zdjąć obraz. Gospodyni oświadczyła, że przed pojawieniem się policji nic nie dotykała. To oznacza, że sama upozorowała napad. Numer 9. Obok pokoi króla dyżurują dwaj strażnicy, Wojciech i Lech. Każdy z nich ma swój własny harmonogram pracy. Strażnik Wojciech pracuje tylko w poniedziałki, środy i czwartki. Strażnik Lech pracuje w pozostałe dni, wtorki, piątki, soboty i niedzielę. Pewnego dnia król zapytał swojego doradcę, jaki jest dziś dzień tygodnia. Jego doradca odpowiedział, że Wojciech będzie miał jutro dzień roboczy, a Lech przedwczoraj miał dzień wolny. Jaki jest dziś dzień tygodnia?
Odpowiedź poprawna. Dziś jest środa. Szczęśliwa runda. Bardzo nudne są dzisiejsze czasy, kiedy wszyscy muszą siedzieć w domu na kwarantannie. Mam chociażby trochę Was rozweselić. Ponieważ już rozwiązaliście tak czy owak wszystkie dzisiejsze zagadki, myślę, że koniecznie zasługujecie na wynagrodzenie. Wybierzcie jedno z czterech pudełek i za 5 sekund dowiecie się, co będzie rozweselać Was w najbliższy czas. Serdeczne pozdrowienia dla tych, którzy wybrali pierwsze pudełko. Otrzymaliście zestaw karaoke. Teraz każda domowa zabawa będzie wyjątkowa i niezapomniana. Głównym i ważnym warunkiem są dobrzy sąsiedzi, którzy nie będą narzekać i prosić o cichszą muzykę. Ci, którzy wybrali pudełko pod drugim numerem, dostają nie mniej interesującą rozrywkę. Ten przepiękny zestaw kolorowanki wielokrotnego użytku i kredek pokoloruje każdy nudny dzień. Z takim zestawem zabawa będzie trwać bez końca i bez niezadowolonych sąsiadów. Trzecie pudełko zawiera zestaw produktów spożywczych. Nareszcie życie nabiera kolorów. Do przysmaków dodać jakiś ciekawy serial i kwarantanna już nie taka gorzka. Szczęściarze, którzy wybrali czwarte pudełko, dostają zestaw mądrych książek. Macie okazję spędzić czas kwarantanny najlepszym sposobem. Nauczycie się mądrych rzeczy i poznacie wielu mądrych ludzi, chociażby to byli bohaterowie książek. Cóż, na dzisiaj z prezentami skończono. Gratuluję wszystkim wygranej i mam nadzieję, że jesteście zadowoleni swoim wyborem. Dajcie mi znać w komentarzach pod tym odcinkiem, czy dobrze trafiliście. Numer 10. Spójrz uważnie na ten obrazek i powiedz, która jest głupsza. Rozwiązanie tej zagadki będzie podane w następnym odcinku. Tak więc nie zapomnijcie o naciśnięciu na dzwoneczek powiadomienia, aby go nie przegapić. Subskrybujcie i wspierajcie kanał COOL TV, dajcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. Teraz czas na rozwiązanie pracy domowej z poprzedniego odcinka. W najlepszym stroju i najlepszym humorze Ewelina przyjechała na konkurs piękności. Była gotowa zwyciężyć, aż nagle jej dobry humor się zepsuł. Usłyszała bowiem za kulisami, że jedna z konkursantek oszukuje widzów i jury, ponieważ jest mężczyzną. Tę zawodniczkę, a dokładnie będzie powiedziane zawodnika, trzeba dyskwalifikować. Popatrz uważnie na tych uczestniczek i powiedz, która jest mężczyzną.
Mężczyzną jest uczestniczka, a dokładnie powiedzieć uczestnik, pod trzecim numerem. Jak dobrze powiedzieliście w komentarzach pod poprzednim odcinkiem, panem jest pani w szaro-niebieskiej sukience, bowiem ma chłopięcą twarz, szerokie barki, rośnie mu zarost, ma krzaczaste brwi, nie ma makijażu i ponadto jest najbrzydszy. Serdecznie gratuluję, gorąco pozdrawiam wszystkich swych widzów. Jesteście bardzo mądrzy i bardzo spostrzegawczy. Dotychczas nie było żadnego niepoprawnego rozwiązania tego zadania domowego. Tak trzymać. Piszcie w komentarzu pod dzisiejszym odcinkiem odpowiedź na dzisiejszą zagadkę domową, a także ile zadań udało Wam się dziś rozwiązać poprawnie. Dziękuję wszystkim za uwagę, komentarze i polubienie i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.